Amazonki.net to pierwszy w Polsce portal łączący wszystkich dotkniętych rakiem piersi. Bezpieczna przystań. Zrozumienie. Wsparcie. Fachowa opieka. Siła. Wspólna walka. Ostatnie lata to bardzo dynamiczny rozwój portali społecznościowych, takich jak Facebook czy Nasza Klasa. Portale społecznościowe współtworzone są przez swoich użytkowników, co sprawia, że najlepiej odpowiadają ich potrzebom. Amazonki.net to pierwszy portal społecznościowy w Polsce poświęcony rakowi piersi. Tworzony przez pacjentów i z myślą o nich. Działa od 2005 roku i posiada już ponad 2000 użytkowników. Jest to kluczowy projekt Federacji Stowarzyszeń Amazonki.
Federacja skupia około 200 klubów Amazonek, a w całym kraju, której misją jest wszechstronna pomoc kobietom po leczeniu raka piersi.
Serwis Amazonki.net powstał, aby stworzyć miejsce w internecie dla kobiet chorych na raka piersi, dla rodzin tych kobiet, a także dla ludzi, którzy poszukują informacji na temat choroby. Serwis Amazonki.net powstał, ponieważ szukałem informacji dla mojej mamy, która zachorowała na raka piersi. Takich informacji ludzkich o rehabilitacji nie znalazłem, więc postanowiłem, że założę ten serwis sam. Na początku serwis Amazonki.net był zwykłym serwisem. Teraz przekształcił się w portal społecznościowy.
Dzięki portalowi Amazonki.net potencjalny użytkownik może skorzystać z tzw. bazy wiedzy, gdzie uzyska wszelkie informacje na temat raka piersi. Wiarygodne informacje przedstawione są w przyjaznej dla użytkownika formie encyklopedii. Wszystko z dbałością o czytelną formę oraz zrozumiałe definicje terminów onkologicznych. W serwisie można także znaleźć doniesienia z kraju i ze świata dotyczące najnowszych metod leczenia, czy też aktualności związane z funkcjonowaniem systemu ochrony zdrowia.
Portal Amazonki.net daje możliwość dotarcia wszystkim kobietom, nie tylko z dużych miast, ale z małych miasteczek, ze wsi, do dotarcia do kobiet, które zetknęły się z tą chorobą, które sobie już poradziły z chorobą, jak również do ważnych informacji dla tej kobiety, która właśnie jest na początku tej drogi. Portal Amazonki.net to nie tylko informacje merytoryczne, to nie tylko porady eksperta, psychologa czy rehabilitanta. To możliwość wymiany doświadczeń z kobietą, od której można się dowiedzieć, jak sobie poradziła z chorobą.
Niezbędnymi narzędziami portalu są takie zakładki jak Szpitale i lekarz czy Ekspert radzi. To dzięki tym zakładkom użytkownicy mogą odnaleźć szpital rekomendowany przez pozostałych internautów.
Ekspert radzi to zakładka, dzięki której możemy skontaktować się z wybranym lekarzem i w razie wątpliwości uzyskać wirtualną poradę. Z serwisem współpracuje na stałe dwóch lekarzy onkologów. Federacja stara się, aby wśród ekspertów znaleźli się także specjaliści z innych dziedzin, takich jak psychologia, rehabilitacja czy stylizacja.
Portal Amazonki.net oceniam jako bardzo przydatne narzędzie w komunikacji między pacjentkami a lekarzami, pozwalający jak gdyby rozszerzyć naszą konwersację poza to, co jest możliwe do przeprowadzenia w warunkach szpitala, w warunkach poradni. W dziale Ekspert Radzi pojawiają się opinie szeregu różnych specjalistów, zarówno lekarzy, jak i specjalistów z innych dziedzin powiązanych z tematyką, takich jak eksperci z zakresu stylizacji czy kosmetologii. Często są to pytania intymne, które nie pojawiają się w bezpośrednim kontakcie między lekarzem a pacjentką, a już korzystając z tej platformy pacjentki zadają takie pytania i uzyskują odpowiedzi. W dziale Ekspert Radzi jest stały dyżur lekarzy. Jest on pełniony przez dwóch onkologów, którzy nawzajem co miesiąc się wymieniają. W portalu jest na przykład Onkopedia, zbiór haseł z zakresu onkologii, na które są udzielone odpowiedzi, jak również są pewne inne informacje merytoryczne, takie jak artykuły, które są przedrukowane, z którymi mogą się zapoznać pacjentki, jak i pojawiają się w tej chwili informacje w formie audiowizualnej, jeszcze lepiej przedstawiające różne zagadnienia dotyczące raka piersi.
Portal Amazonki.net to miejsce otwarte dla wszystkich dotkniętych rakiem piersi. Niezależnie od tego, czy jest to osoba chora, czy też jej bliski, każdy może dołączyć do społeczności i podzielić się swoimi odczuciami. Serwis umożliwia użytkownikom zachowanie anonimowości. Dzięki takim narzędziom jak Moja Przystań oraz Moja Historia użytkownik może podzielić się swoimi doświadczeniami związanymi z chorobą i nawiązać relacje z innymi użytkownikami portalu. Co ważne, każdy użytkownik sam decyduje, które informacje chce upublicznić, a które zachować w tajemnicy.
Mam na imię Beata. Na portalu Amazonki.net jestem zarejestrowana jako buziaczek. Należę do portalu 2,5 roku. Portal jest dla mnie przystanią, gdzie mogę spotkać się z przyjaciółmi, wymienić doświadczenia odnośnie choroby, uzyskać wsparcie i też dawać wsparcie. Dziś mam grono swoich przyjaciół, z którym nie tylko się spotykam na portalu, ale także w realu.
Serwis swoją konstrukcją zachęca internautów do aktywnego uczestnictwa w życiu portalu. Czat, forum, galeria zdjęć to te elementy, które sprawiają, że Amazonki.net są wyjątkowym miejscem tworzonym przez wyjątkowych ludzi.
Mam na imię Jola, mój nick to Pyrunia i na forum jestem od 3 lat. Kiedy zachorowałam, ten temat raka piersi był dla mnie zupełnie obcy i weszłam w internet, żeby poszukać jakichś wiadomości. I tam trafiłam właśnie na forum Amazonki.net. Na początku był dla mnie wsparciem niesamowitym, ponieważ brały udział dziewczyny, które już przeszły tą chorobę lub były w trakcie i były dla mnie niesamowitym wsparciem. Mamy również linki do galerii, gdzie dziewczyny wklejają swoje zdjęcia, na przykład z wakacji, z wczasów. Są też linki, które dziewczyny zagospodarowują przez pisanie swoich wierszy, przez swoją twórczość. I właściwie są również linki, gdzie dziewczyny podają przepisy.
Dziewczyny, zapraszam do skorzystania z portalu Amazonki.net. To jest naprawdę super miejsce i przystań.